Kapelusz z piórkiem kosztuje 110 zł. Kapelusz jest droższy od piórka o 100 zł. Ile kosztuje kapelusz, a ile piórko? Pamiętam jak dziś, jak byłam w Waszym wieku i w ogóle nie ogarniałam tych zadań tekstowych z x-em. Już tłumaczę. No to tak, x to będzie cena piórka i kapelusz jest droższy od piórka o 100 zł, czyli x plus 100 cena kapelusza. I teraz kapelusz z piórkiem kosztuje 110, czyli piórko i kapelusz łącznie 110. No to x plus x to 2x plus 100 mamy 110, odejmujemy 100, czyli 2x to będzie 10, podzielić na 2, czyli x to będzie 5. No to cena piórka już mamy 5, a cena kapelusza x plus 5, czyli mamy co? X plus 5. 5 to był x, teraz plus 100, czyli mamy 105. Cena piórka, cena kapelusza i gotowe. A pamiętajcie, że cały dział równania i wszystkie inne działy wytłumaczone krok po kroku od zera znajdziecie u mnie na profilu w bio w moim pełnym kursie. Sprawdźcie go już dziś.